Kochani, jeszcze nie śpię.
Głośność powie.
Robię dla Tomka pyszne śniadanko. Wiecie, ostatnio rozrabiałem, nie? Bez jego wiedzy, bez poinformowania go poszedłem sobie na całą noc na imprezę, nie? No jest film Wycieczka na ślepo, nie? E, ten metro i autobus. No, więc wiecie, teraz muszę mu trochę przez żołądek wejść do, do mózgu, nie? Żeby go załagodzić. Może się uda. Dobra, teraz będę dalej dokrajał kiełbasę. Tu wam postawię telefon. Poczekajcie. Postawię wam telefon. Przy okazji dla piesków. Dla piesków też zrobiłem tutaj jajeczko jedno. Jajeczko i yy, popielniczka, jajeczko jedno. Tu po, ma, po ma, maśle dla Lolki też jajeczko z kiełbaską. I do tego dam troszkę czosnku, tylko że mam sypane na odrobaczenie, nie? Tylko poczekajcie chwilę. Jeszcze muszę kiełbasę, kiełbasę pokroić. Jeszcze jedną muszę dokroić. Też kupiłem cebulkę, więc, a więc też będzie z cebulaszką. Poczekajcie. Wiecie, czasami coś tam umiem zrobić, nie? To nie jest żadna rewelacja, to każdy umie. Nie jeden z lasek by mnie wyśmiał, nie? Weź chłopie, z czym ty się pokazujesz? Ale nie jeden z was widzący na pewno jest w podziwie, nie? Że jednak coś niewidomy potrafi. Ach, czasami coś potrafię. Dobra. Dokładam na patelnię. Dobra. Niech to się smaży. Nie wiem, czy wy w ogóle coś widzicie, co ja robię? Czy ja tak tylko wam tu macham nożem i symuluję? Deskę powinienem mieć tu do krojenia, ale nie wiem, czy gdzieś tu jest deska do krojenia.
Nie wiem, czy mamy pieprz, ale soli nie dam, bo kiełbasa jest, jest słona. Mogłem kupić boczek, ale będzie dzisiaj z kiełbaską. Tak, o. Dobra. O. Dobrze jest. Teraz dorzucam. Czekajcie. O. Dorzuciłem. Byście mi tu nie mówili, że wam tu czaruję. Dobra, wezmę. Nie mam łyżki drewnianej, to wezmę zwykłą łyżkę i zamieszam. Wow. Eee, dobra. Ja sobie tak odwrócę. Wziąłem dużą patelnię, no bo uważam, że na dużej lepiej mi się robi niż na małej, wiecie? Ogólnie. Dobra. Jesteście, jesteście. Teraz wyciągam cebulachę. Tu mam czosnek. To już czosnek mogę trochę dać. Dobra. Troszkę dam psom tego czosnku, ale pięknie pachnie. Tak. O. O. I teraz dorzucam tutaj na patelnię.
O, piękny zapach. Mm. Kocham czosnek. E, dobra, czosnek tu. Ja mam się wziąć za cebulę, tak? Gdzie mam tu cebulę? O, tu mam cebulę. Jedną chyba wezmę, kochani. Nie użyję. Po co więcej? Dobra. Czekajcie. Do śmieci. Nie ma co z cebulą przeginać. Czekajcie. Dobra. Ja tu lubię, jak się bardzo przypali. Dobra. Coś widzicie? Coś chyba widzicie. Ale tu będziecie lepiej widzieli. Dobra. Tutaj. Teraz ubieram, tu mam tak. Teraz ubieram cebulę. Ja to lubię takie grubsze plastry kroić cebulę. Co mi się dzieje? Wyjadzie się?
W ogóle coś widzicie? Chyba widzicie, co? Bo nie tak się zeszkli, nie? To cebula. To co ja będę? Ja tak na drobniutko, jak w restauracji. Dobra, cebulkę. Cebulkę zrobiłem tak. O, tak. Proszę bardzo. Teraz ją, uwaga. Teraz ją wrzucę. Będziecie widzieli? Będziecie widzieli chyba. No. Widzicie. Dobra. Teraz zamieszamy. Tak. Lepiej będziecie widzieli, jak, jak was tu postawię. O, o tak, o tak. O. Patrzcie. Patrzcie. Wziąłem tą łyżkę. Ała. Mam. A, dobra. Ja dałem trochę oleju i trochę masła. Tak ociupinkę. Ała. Ałała. Jak wyszło? Mmm, fajne. Dobra. Teraz rozbijamy jajucha. Uwaga. Wracacie do pozycji wyjściowej. Biorę się za jajka. Akcja.
Tam jeszcze mam. Dobra. Dobra. Jajucha mam. Tam niech się robi. Ale fajnie się przysmażyło. Mega fajnie. Dobra. Cebula idzie na koniec. Tak. Jajeczka pójdą tutaj. Dobra, ten talerz na razie mi się nie, nie przyda. Cholera. Miejsc mi tu brakuje w tej kuchni. Ja bym tą kuchnię powiększył o połowę. Dobra, nóż już nie potrzebuję noża. Eee, co ja Zbyszku zrobiłem, kochani? Jezu. Mm. Fajne wyszło. Dobra. Teraz jajeczka. Jedno jajucho poszło. Tu na razie wrzucę. W ogóle coś widzicie? Myślę, że dam chyba sześć jajek wystarczy, co? Na takie dwa, dwa chłopy. Jak myślicie? Dobra. Trzecie. Czwarte. Czwarte. Piąte. Piąte. Dobra. I szóste.
Dobra. Jest. I co jeszcze dam? Jak myślicie? Co, do, co jeszcze dołożę? Co jeszcze mogę dołożyć? Jak myślicie? No, coś bym jeszcze dołożył, ale... Oczywiście, że czosnek. <laughs> Dobra. Czosnek, ale i czosnku starczy. I teraz jeszcze zobaczę, czy mam. Mam! Wiecie co mam? Mój ulubiony chili, chili. Ale sobie telefon wybrudziłem. Ale coś, coś tam jeszcze jest. Poczekajcie. O Boże. Je. Dobra. Użyty. Teraz trzeba to przemieszać. Gdzie jest łyżeczka? Mmm. Pyszota wychodzi. Dobra. I teraz oglądajcie efekt końcowy. Już wam. Tak to wygląda. Nie? Ja to umiem kombinować, co? No i co robimy? No i dajemy. I dajemy.
Juhu, zalewamy. O kurde. Teraz się dzieje. Tylko co ja zrobiłem z łyżką? Czy ktoś mi powie? Jezu, co ja zrobiłem z łyżką? Gdzie ty masz, Mickiewicz, głowę? Normalnie Gesslerowa by cię wyśmiała.
Nowy film opublikowany przez użytkownika Kabanosik, kiedy stary czeka na efekt końcowy, twarz z wytkniętym językiem i mrugającym okiem.
Kabanosi, kurwa, krecik, pasztecik dzisiaj robi. I też kuźwa na tłusto, też kuźwa na tłusto. A coś ty kuźwa myślała, że to ty będziesz tak na tłusto żarła z tą swoją Baśką, a nie Baśka tu na chudo? Dobra, teraz damy Lolci. Mm. Wiecie co? Trochę przypaliłem kiełbasę. Lola, masz. Lolcia, masz. Zobacz. Pyszne. Jedz, jedz. Ty je. Wsuwa gwiazda. Dobrze. Jedz, jedz. Bardzo zdrowe. Na robaczki. Rośnie dużo okrąglutka. Jedz, jedz. Wsuwaj, wsuwaj. Ała, dobra. A ja jeszcze... A jeszcze pójdę po małą. Poczekajcie chwilkę. Jeszcze pójdę po tego małego potwora. I zobaczymy, czy mały potwór zje. Powinien mi mały potwór zjeść. O Boże, przepraszam was za tą zapalniczkę. Dobra, idę.
Tomeczku. Tomeczku, słoneczko.
Idź spać, człowieku.
Gdzie masz malutką?
Nie wiem.
Daj malutką.
Nie, nie jest to.
Zrobiłem pyszne śniadanko, chodź do stołu. Zrobiłem jajeczniczkę pyszną na gorąco.
Dobrze.
O, gdzieś jest nóż.
Nie ma jej tutaj. Jest zadowolony.
Tu jest. Chodź. Chodź, kochanie, chodź. Też dostaniesz. Chodź. Też dostaniesz pyszne jedzonko. Naprawdę, Tomeczku, zrobiłem przepyszną jajecznicę. I mógłbyś, i mógłbyś naprawdę zjeść. Już niosę maleństwo. Niosę maleństwo. Tu do stołu. Patrz. Tu. O, o, o. Je. Je, je. Dobrze, dobrze. Od małego trzeba uczyć właśnie do jedzenia czosnku. O, super. Nie wcina. W ogóle marchewkę powinno się dawać zwierzęciu właśnie różne warzywa. Ja któregoś dnia po czternastym zrobię taki bukiet warzyw i owoców i zobaczymy, co, nas, co nasze psy wybiorą. Ale wcina jajko z kiełbaską i z czosnkiem. A smakuje jej? No jedz, jedz. Pyszota. No, dla zdrowotności. Dobrze. I będzie zdrowa. Co już tu? Ty tak mi tu się nie odwracaj, bo ty mi tu spadniesz. Już chyba nie chcę. Aha, aha. Tu masz. Tu masz miseczkę. Nie. No jedz. No jedz. Aha, już nie chcę. Dobra. To ja cię biorę na dół. Chodź, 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 chodź. Jezu, jaka ty jesteś ciężka. Jaka ty jesteś ciężka. Jezus Maria. Idź, idź, kochanie. No i co, Tomeczku, dobre czy nie? Co? Postarałem się? Tomuś?
Co?
Nie wiem. Ty nagrywasz?
No, no jedzonko już właśnie jak zrobiłem. Pieskom, pieskom też już dałem jeść, także... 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 O, mała już nie chce. Nie chce, zjadła jajeczko, zjadła z kiełbaską i z czosnkiem. Lolka też już zjadła. O. I to jeszcze... I teraz dokończy jeszcze Lolcia. Lolciu masz, dokończ. Dokończ, dokończ to, kochanie. O, jej, jej smakuje. Dokończ, tak, dobrze. Dla zdrowia, odporności, na odrobaczenie. Tak, na bakterie, wirusy. Bardzo dobra sprawa. Tak właśnie robi Emilka z Ranczolaszki. Dla kur i innych zwierząt. Rewelacja. Dobra, kochani, to ja was gorąco pozdrawiam. Także Krecik dzisiaj rządził w kuchni. Mam nadzieję, że jakoś Tomka udobruchałem tym, co mu odwaliłem w sobotę i że może mu jakoś przejdzie ta handra, co? Ach, czas pokaże. Na razie, kochani. Także życzę nam smacznego.
Zatrzymaj nagrywa ekran startowy.